Idealna pogoda nas zastała.
Śnieg skrzypi, dziadek Mróz przyszedł. To idealny czas, żeby pojechać na jeziorko i się czymś tam poganiać. No ale żeby to było sensowne, to trzeba zrobić kolec.
Stolec czy bolec?
Ty jak ty się nazywasz, bo zapomniałem. Kolec? Stolec?
Niespodzianka dla widzów.
Jakiś czas temu kupiliśmy sprzęta.
A, tego.
Ty, już kolec jest. Zobacz.
Bez kitu. Nie trzeba robić.
Jaki długi.
No.
3, 2, 1. A nie dla psa!
A kurwa, nie dla psa, kurwa, dla pana to!
Kolejny projekt z silnikiem od motocykla. Nie chciało nam się tego robić, więc po prostu kupiliśmy całość, bo była okazja. Tanio i nie wiadomo jeszcze jak. Nie jeździliśmy tym, nie ma hamulców, bo nie są podłączone, ale są biegi i sprzęgło. Tutaj koło mamy jak coś, tylko wyjęliśmy. Yoshimura!
No.
Co?
<laughs> No Yoshimura, no.
A czemu?
No normalnie. Tylko że z Ali pewnie, nie?
Jak jali.
Patrz, przewód hamulcowy.
<laughs>
Ale mówił, że jeździł i w płot wjechał, więc...
No nie dziwię się.
Tutaj jest spa zawalisty. Silnik ładnie dość wygląda, co? Taki niezajechany, jest wyciągnięty z rzeki.
No ładnie, ładnie, jeszcze farby na cylindrach.
Czekaj, bo to jakieś co to? CB500 czy co?
A to nie Suzuki GS500?
A może GS500?
Chyba GS500. Dwa gary, no.
2600.
No.
2600 kurna.
PLN.
Zapłaciliśmy za Goksa z wsadzonym silnikiem, przedłużoną ramą i ogólnie jest kompletny.
I to też jakaś tam wyścigowa ta rama, Adrianek? Ja się nie znam, ale...
No, tak, tak.
I czym ona się różni od niewyścigowej?
Czy wiesz, bo takie to typowo takie jakieś, to masz w tych wypożyczalniach, to takie wiesz, ciężkie ramy mają, no nie? No a to widzisz, taka plastelina trochę, ale za to jest lżejszy, nie?
Adrianek, ja czasami jak się wysłucham, to mam wrażenie, że ty kurde żyjesz dwa razy dłużej niż ja, albo z trzy.
Tak?
Tyle rzeczy wiesz. No ty kurde w kartach coś ty. Kto ma co wypożyczanie? To jak zobaczyliśmy, że to za trzy koła stoi, to kurde tylko od razu telefon, panie oddajesz to za 2700, przyjeżdżamy. A on mówi, nie, 2600, dobra, dawajcie. Pojechaliśmy, wzięliśmy, no. Jak nawet zwykłe przecież one po tyle kosztowały, nie? Takie w sensie z normalnymi, nawet więcej, no.
Nawet więcej chyba. No.
Więcej, no.
To niby do sama rama dwa koła, nie warto jest.
Co?
Gówno.
Dobra, tylko jak my tym pojeździmy, jak ta podłoga zwisa, kurna, milimetr nad powierzchnią.
Szybko.
Ty, a może wygniemy go w drugą stronę, banana zrobimy, co?
O!
Ciągnikiem najedziemy. Kurna.
Ty! Tutaj patrzcie ludzie jeszcze, o nowy nabytek kolejny. E46, wyjątkowy egzemplarz niebieski z silnikiem 1.9 TDI.
1.8. A to jest Marian V2.
Tak, to jest tak. I patrz, mamy szyberdach, tak samo jak w Marianku i ciemne wnętrze jak w Marianku.
No.
I łapy montujemy jak w Marianku. Tu zaraz zrobię resztę roboty jak w Marianku.
Czy ten samochód będzie miał przegląd, którego nie będzie dało się podważyć?
No i co? I tyle.
No, full cywil, ładny, spaw jest. Do mnie chłop napisał na Instagramie w ostatnim odcinku, że mamy jajca, że wsadziliśmy kozę przy baku.
Ja cię kręcę, no ludzie to się wszystkiego boją.
Kurna, ale to wygląda stabilnie.
No goc, to ogólnie chyba jest taki trywialny sprzęt, co? Czy nie?
Tutaj tłumaczenie kocu.
Co?
Trywialne, co to znaczy.
Connection is fun.
Headphones. Tylko jakieś dziwne. No to pan z długim nosem.
To jest kobra.
Syczy na mnie i spogląda?
Myślę, że tak.
3?
No.
Mało.
No jak mało?
4.
Tu wiesz ile kręcenia?
Albo 4, 3, 4, 3.
Gdzie aparat?
To mogliby powiedzieć, że 500. Że 500.
Kupiliśmy dużo śrubek po to, żeby kurna tutaj zrobić to, żeby tak zrobić, nie? I to powinno szalnić, no jak to tak ten zrobisz. No i mamy kurna pompkę. I co?
No chyba nie patrz.
Najpierw załóżmy to i zobaczmy, czy trzyma ciśnienie. Ale będą strzelające kurna fajerwerki. Patrzcie ludzie. Ucieka kurna.
Ale nie wszędzie, to może trzeba będzie trochę dokręcić, nie? O tutaj coś?
Adrianek sobie zregenerował na szybko zacisk jakoś, nie wiem jak. Przewody, miedziuchy założył, pyk i niby hamuje. No to git, no. A ja w tym czasie elegancko tutaj gumki, naleweczki świeżutkie do gruzika wleciały. I patrzcie to. Gabinet. O. Prawdziwy zimowy wojownik. Jaka policja zatrzyma z takimi kołami? W takim kolorze. Nie na glebie. Full legal, człowieku. Łapy nie ma. Jest git.
Wow, leci bokiem. No jak panewa, jak nic, kurna.
Sam ci panewa.
No kurna, panewa jak nic, kurna, stuka.
Ty sam panewa jesteś.
Nic. No ty nie słyszysz tego?
No słyszę, ale to nie panewa.
A co to jest?
Klocki hamulcowe. Chciałbym powiedzieć, że to jest gruz za 1300 zł. I dołożyliśmy do niego 360 zł za ręczne.
No i co to kurna jest? Jak nie panewa.
Yo. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. She ain't got a right, but I might go lefty. I make plus with so don't test me.
Dobra, faktycznie coś tam stuka, jakby panewka.
No jak to nie jest panewa, to nie wiem.
So don't test me.
Ale podaje ładnie. To mówisz, że to nie jest panewka.
<laughs> Jeżeli to panewka, to możesz sobie stukać, co chce robić. Jeździ to jeździ. Co ci zależy.
Oj, zaraz będzie. Zaraz, kurde, będzie jeździł i dojeździ. Tak będzie, zobaczycie. Wspomnijcie moje słowa i powiecie, Makerun powiedział. On mówił, że tak będzie. I tak się właśnie stało, jak mówił.
Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the
Co zepsułeś?
No i wahacz właśnie był zgięty trochę, kupiliśmy, nie? Wyprostowaliśmy go, no i jak widać jest plastelinowy.
Adrian mówił, że tak będzie.
No właśnie, tak miało być w sumie. A, bo świeci się kontrolka oleju. Tak, na niskich.
Tak, oj tak, byczku, kurna.
To czemu się pali?
No to panaweczka może.
A skąd ty wiesz? To trzeba jeździć tak.
No i wtedy jest dużo ciśnienia. O tym właśnie mówiłem. Wspomnijcie moje słowa i powiecie, Makerun powiedział. On mówił, że tak będzie. Dawaj gaz, co ty tam? A może już w ogóle nie mam tego oleju, co? Już może wyleciał.
Nie. Jak myślisz, panewa czy nie? Adrian, wyłaź z garażu!
Kocu, tamto co wcześniej mówiłem, to normalnie dajesz, nie? Bo przewidziałem przyszłość. Już wiadomo, czemu babka oddała na złom. Znaczy miała oddać na złom.
Czyli to co, wstępne testy zakończone prawidłowo.
Tak.
Ja to zrobiłem.
Potrzymaj parę dni.
No co? Co mi bije brawo?
Brawo.
Patrz tu.
Znowu przywaliłeś w ten.
No. A i napędu nie ma na to koło teraz. Ważne, że zrobiliśmy łapę ładną i spaw. Jest git. No to w takim razie...
To było fajne 10 minut.
No.
1500 zł? Nie, trochę więcej.
No ale przynajmniej ładny samochód.
Ładnie będzie stać, nie?
Day 2.
Witam, proszę Państwa, w dzień kolejny tej pięknej walki z tym goksem. Na rejon wpadły Tire Doctor, czyli coś, co leczy oponkę, a nam się przyda leczenie oponki, bo przepuszcza powietrze, jak już widzieliście. Tymczasem Adrianek drutuje.
Oczywiście, całe życie.
Mam oponki jeszcze, tak?
Szkoda trochę, kurde, na to, że można by było sprawdzić, jak to jeździ.
Upalimy te, a kupimy kolejne, ładne na tor. Ile oponki kosztują, myślisz?
Do tego?
No?
Dużo.
Dużo? Co ty gadasz? Dobra, przedzieram się przez te hasze, idę do BMki jeszcze, ale wracając do tematu oponek, to patrzcie, jedna sztuka załóżmy kosztuje stówę, a co byście powiedzieli na to, że możecie kupić coś za stówę, a 3 dychy do was wróci? No właśnie, i właśnie taka opcja jest możliwa z moim pierwszym linkiem w opisie, proszę Państwa. I tam macie link do LetyShops, czyli serwisu cashback, który właśnie oferuje zwrot części kasy z zakupów. A z tym moim linkiem macie cashback zwiększony nawet 5 razy, więc właśnie te 30% Jak najbardziej jest możliwe. Kurna BMA gruz, ty. I co my teraz z tym zrobimy? No dobra, a wracając do tych cashbacków, to w ogóle sprawa jest banalnie wręcz prosta, bo aplikacja jest mega intuicyjna LetyShops. Wbijacie w nią, wybieracie spośród tysięcy naprawdę sklepów, który was interesuje. No nie wiem, załóżmy wybierzemy Allegro. Przechodzimy do sklepu i jakby cashback wtedy jest już automatycznie naliczany. Wybieramy produkt, no i w sumie Adrianek miał rację, koło stówy kosztuje sztuka. To więc cyk, cykamy sobie, tylko żeby nie pomylić przód i tył oddzielnie trzeba kupić. Dodajemy do koszyka, robimy zakupy i później ten hajs można spokojnie sobie wypłacić na swój rachunek lub PayPal, proszę Państwa. No także wy widzowie, Adrianek i Makerun również. Zapraszam wszystkich. Pierwszy link w opisie, korzystajcie, oszczędzajcie i się dobrze bawcie. I co, Adrianek, będzie działać czy nie?
Nie od tego są koła po prostu.
A, ale gówno. Na szczęście mam Adrianka i zrobi tak, żeby pasowało. A, gaz, tak? Mówię, że zrobiłeś jeszcze. Bo ten gaz tutaj był mega czuły, że robiło się tak, już po prostu pod odcinki się kręciło. A teraz hok jest, no dobra, elegancko. Dobra, proszę Państwa, w tak zwanym międzyczasie się sobie robi detailing tutaj, żeby to trochę się prezentowało, a nie jak gówno. Oczywiście, żeby urwać jak najszybciej te boczki, ale to spoko. A tutaj Adrianek sobie kręci kulca jeszcze. Więc zaraz może się odbyć first run. Adrianie, palić? O! Będzie żyć! Yoshimura pierdzi ładnie. I co?
Coś mi podziemnie chodzi.
Trzeba przepalić.
Myślisz?
Nie wiem.
Dobra, co, sprawdzamy te gówno? Czy działa?
No, dawaj.
To jest niby na całą chyba tą oponę. Taką dużą.
Ale to właśnie, bo to trzeba jeszcze powietrzem, czy nie?
No trzeba. Będzie dobrze.
10 km, Adrian, jadę. O.
Widać jak ucieka.
No.
Dobra, kurde, jeździ tym gównem.
No to już, chodź, odśnieżymy trochę i... A właśnie, co odśnieżymy i czym odśnieżymy? Słyszycie ten warkot silnika? Oj tak, byczku! Jedziemy! Oj, aż tak to nie! Siema! A jaki tu widoczek ładny! Idziemy na stawik! Odśnieżyć!
Jak wspominałem, w ogóle ten goks jest jakiś milimetr nad ziemią, nie? Więc śnieg i wszystko, co będzie nad ziemią, to będzie przeszkadzało nam. Musimy się poratować 60 i odśnieżyć staw.
No, oby tylko nie wpadła, bo były roztopy.
Blokadę zapnij!
O kurna mać. Oby tylko nie wpadła, bo były roztopy. O kurna mać.
Czyli jednak, kurwa.
A nie go grzyb, ty.
A ile traktor waży?
3 tony?
A to temu.
Widzisz, ja mówiłem, że to nie taki mocny.
No mówiłem, że roztopy były. A też ciągnik trochę więcej waży niż nawet osobówka. Którzy się spodziewał, co? Ale lipa.
Fajnie, no.
Nie, no spoko jest, no.
Znaczy tak bym nie odśnieżył, bo ten.
Się ślizga.
Blokadę by zapił i poszedł.
Idzie! Lodołamacz! O, tam się lód nawet trzyma. Elegancko. <laughs> Dobra, ciągnie wyciągnięty, to my trochę sprzątamy staw. Odśnieżamy staw, kurna. I zaraz będziemy testować. W międzyczasie Johnny zrobił, kurna, tor na polu. I zaraz zobaczymy, czy to będzie.
Całe szczęście, że się udało poprawić sytuację z 60 i po tych wszystkich wojażach czas najwyższy na śmiga goksem. Jest niby już gotowy, Adrianek podskładał, do kupy opuścił, więc zobaczcie sami.
Leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower, set up shop to kill 'em off, whatever the.
Dobry, chłopie, dobry.
Zamiast kasku. Ty wyglądasz jak Matka Boża, patrz, taki ma ten falban. Ogień, ogień! Dobra, wnosimy go do stawu.
12 seconds later.
Jak się jeździ?
Czuć, że on jest długi dość, nie?
No.
Ale kurwa, fajnie jest.
Komicznie to wygląda. Jak jakiś Mario Kart, kurna.
Coś zrobił z tą maszynką?
Ale wiecie co? Nawet nie to, że pociągnąłem i odpadło.
Nie, śrubka się rozkręciła, wiesz?
Co poprawić, gdzie poprawić? Trochę szerzej, żeby było, nie?
Państwa, teraz makaroni. Daj mu tak, wiesz, od serca. Adrianek, pokaż klasę tam. Dawaj szóstkę. Czy tam piątkę, ile to biegów jest? A, kurna. Ty, widać, że tam parę godzin się na goksach jeździło, co?
Takim prawidłowym to nie jeździłem, tylko takimi wynalazkami.
Tak? A.
<laughs>
Musisz na dwójce to...
O kurde.
Na dwójce spróbować.
No, właśnie widziałem.
Inne wrażenia.
Kurna, żeby tu był taki goły lód wszędzie.
A wtedy było za łatwo. To też jest faska, bo wiecie jak to jest. Jakbyśmy mieli idealne warunki, to byłoby no fajnie, szybko pewnie i tak dalej. Ale to jest ta satysfakcja tego, że lecisz mimo tych ciężkich warunków i ciężkiej nawierzchni.
Co?
Nie.
Jeszcze raz, ile to gówno kosztuje?
2 600? 7 600.
Kurna, warto każdych pieniędzy.
Tak?
Mimo że gówno wygląda, ale jeździ fajnie.
Teraz tak? Kurwa, zawaliście!
No.
Makaroni podejście drugie. Makaroni, Mario Bros. I tyle w temacie, kurna, nie ma co gadać w ogóle.
Puchnie?
Nie. Paliwa mało. Paliwa nie ma!
Myślisz?
Nie ma!
Dobra, szybko paliwko i dalej.
Kto grzeje?
Ja. Patrz, kawałek stawiku.
Ja się No?
No.
Ile frajdy, nie? To taki sam raz jest, kurde, na to.
No, mógłby być trochę szerszy, żeby te skarpy nie przeszkadzały.
No.
Ale już jest git. Już teraz jest git.
Jest techniczny, nie? Na pewno.
No, no tak, tak.
To trzeba dużo myśleć, jak jechać.
<laughs> Techniczny tor, kurde, nastawi. Dawaj, kurno, zrobimy content, kupimy kamerę w podczerwieni i będziemy bąki sadzić.
A po co? Po czerwień.
Żeby widzieć ślad ciepła.
No bo będzie widać.
Tak?
No, normalnie.
No. Tylko kamerę zobaczy i od razu siedzi gdzieś.
No tak to jest właśnie. To jest klasyk właśnie. Kamera jak się pojawia na rejonie, wtedy nie idzie nic. A jak tak o, bez spiny, to człowieku, jeździsz, jeździsz, za wyjście wychodzi.
Chcę zrobić ogłoszenie, kupię ramę do gokarta.
A jednak.
No.
<laughs>
Po co nam te driftówki?
No nie. Budżetowo taniej postawię.
10 litrów paliwa i cały dzień jeździsz.
No.
2 hours later.
A my stuningowaliśmy tor po raz kolejny, tym razem z zmiataniem i zgarnięciem jeszcze raz śniegu.
No jak, czarny już zbierali to.
W kornik?
No.
Pokaż.
Adrian.
Dobra, proszę Państwa, goksik zostaje na nockę tutaj sobie w stawiku, żebyśmy się tam nie ciągali. Odśnieżamy, żeby rano było już gładziutko i wbijamy się dodatkowym Moleksem i co będzie. Także zachód słońca i kończymy dzień. Dobra ziomy, zanim zaczniemy kolejny dzień, to mam zaszczyt poinformować, że partnerem na rok 2024 zostaje znowu Mubi. Dzięki temu będziemy mogli rozwijać się dalej i kontynuować w ogóle przygodę z tym kanałem, no bo dzięki nim tak naprawdę robimy to, są takim mocnym dość filarem całej naszej twórczości. Także dziękujemy Mubi i Was zapraszam do linków właśnie w opisie, bo tam nie tylko LetyShops, ale również Mubi, partner również dzisiejszego odcinka, dzięki któremu możecie kupić sobie tanie OC i część kasy do Was również wróci w postaci cashbacku 150 zł. A jeżeli nie cashbacku 150 zł, to cashbacku 50 zł od każdego ziomka, który skorzysta z Waszego linku po zakupie polisy. Właśnie taki link dostajecie. Więc polecam, bo wtedy można zbierać nawet 2000 zł sumarycznie. Więc chyba gitara. Lecimy dalej.
Day 3.
Dalej za dużo trakcji.
Ty, ale powiem ci, w ogóle co innego jak ten goks, nie?
Ja chciałem powiedzieć, że już w ogóle słychać, jak pracuję, że
Tak, tylko muśniesz i już kaplica, nie?
dużo poważniejszy sprzęt.
W określonych miejscach robią też kupy, żeby przestrzec inne pandy, że dane terytorium należy do nich.
<laughs> Ty, dobrze mu idzie, co? <laughs> Ty, co ty odwaliłeś? Taka panda ładna była. Ty, Kamerun, co to się stało?
Jechałem na wprost i skręcił.
Dobra, proszę Państwa, Adrianek chce mimo wszystko wjechać czymś do stawu, więc Melex tym razem. Nie wiem jak, nie wiem, czy dobry pomysł, myślę, że nie. Tylko z prędkości! Tak, kurna! Ja pierdolę!
Szkoda, że się nie nagrałem, kurde.
Ja pierdolę, Adrian! Sprawdziłeś wodę? Ty, no dziura akurat była. Tak się składa. Adrian, wierzysz czy nie? Nie, nie wierzę, durniu ty kurna. Nie wjeżdżałem tu Meleksem, nie będziemy go ciągać zaraz.
Mamy to. Juhu. No właśnie. Jest szybko i jest ślisko. <laughs> Ale to się ślizga!
Kurwa, jak to się ślizga!
O, dzień dobry.
Dobry. Jak tam wszystko?
Jak tam? Dzisiaj ciepło, co?
Dzisiaj za gorąco.
I jak?
Kijowo no. Nie wiem, to wiesz, nie to jazda.
No.
Nie to nawierzchnia. No ale gadaliśmy o tym, żeby kolce zrobić, więc może to będzie dobry czas. Właśnie myśmy pojechali Goksem i Maleksem wtedy na jakieś zamarźnięte jezioro.
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground, then it go off. Yeah. Hit the ground, then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground, then it go off. Yeah. Hit the ground, then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Oh, I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my how to fix that.
Dobra, cyganeczka, siadaj.
I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention. So no, I can't miss that moving. MVP, I got the record. I might have to prove something. Big jumper worthy. They gon' have to retire my jersey early. Whole crew coming, had to work something, cause I had nothing in my pocket. Yeah, I did all that.
No i żebyś nie odpuścił, to by się wróciło. Tak?
No.
No.
Gazu trzeba i wtedy będzie się zawijać, nie? Ja pierdzielę. Dopiero zdałem sobie sprawę, dlaczego to taką frajdę sprawia, bo zawsze jak jeździ się na goksach, no to nie kosztuje tak mało, nie? I masz ograniczony czas.
No dużo. No i jak ładujesz się w bandę, to boli raczej.
No. A tu, człowieku?
A tutaj nie, tu jest przyjemnie wręcz.
Nieograniczony czas. Ograniczone tylko paliwo, ale tego mamy.
No.
Kurna, jeszcze się trzyma ten na tym lodzie i właśnie jak wydzwonisz, to nic się nie dzieje.
No.
Kompletnie nic.
Nie, no zajebisty człowieku.
To jest w ogóle... Nie wiem.
To jest daily zabawka.
Nie no, mało kiedy taką radość sprawia, co sprzęt? Coś taką zabawę bardziej, no. O,
No i bardzo ładnie.
<laughs>
Dobra, proszę Państwa, tam kamerun dalej upala i pewnie będzie jeszcze sporo upalać. Musimy chyba zrobić właśnie kolce w Meleksie i wtedy jak zmarznie ładnie nam woda jeszcze raz, to pojechać na jakieś jezioro czy zalew. Także piszcie w komentarzu, czy tego chcecie. Jak tak, to robimy i się dobrze bawimy. I pamiętajcie o pierwszym linku w opisie, to jest wsparcie zawsze nas, czyli wsparcie partnerów, to dla nas też rozwój i właśnie takie możliwości. Dzięki mordo, że byliście. Do zobaczenia za tydzień. Nara!